Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto Alibaba. Na ciasto będziemy potrzebować 1,5 szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności 250, pół szklanki mleka, jedno jajko, pół szklanki cukru, 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia oraz pół szklanki oleju. I składniki ciasta dokładnie połączymy. Później jeszcze zbierzemy sobie brzegi przy wykładaniu do formy. A na masę będziemy potrzebować 80 deko sera, 4 duże białka, pół szklanki kaszy manny, szklankę cukru oraz 2 łyżki kakao. I robot uruchamiam i dokładnie masę ucieram. A tutaj mam 15 deko moreli, garść rodzynek i dużą garść orzechów. Morele pokroję w paseczki, a orzechy posiekam. Teraz ucieram masę serową. Masę serową już mam utartą. Ciasto wykładamy do formy. Formę 17 na 27 cm mam wyłożoną papierem do pieczenia. Ciasto rozprowadzamy po całej powierzchni i na ciasto wykładamy najlepiej łyżką masę. Też pokrywamy całą powierzchnię.
Tak. I już mamy wyłożoną masę. I teraz wierzch posypiemy bakaliami. Możemy dodać ulubione bakalie, jakie używamy, takimi wierzch posypiemy. Jeszcze sobie tutaj wyrównam powierzchnię i posypujemy. Ja mam orzechy, rodzynki i morele. I tak przygotowane ciasto Alibaba powędruje na 50 minut, tak zawsze około 50 minut w 170 stopniach. Tak ciasto wędruje do piekarnika. I tak oto ciasto Alibaba mamy upieczone. Opruszymy wierzch cukrem pudrem i ukroimy kawałeczek. Tak wygląda w przekroju ciasto Alibaba. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto Alibaba.